Witam! Dzisiaj kolejny potencjalny airdropik od Derivio. To jest nasz, zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy podany VC, żeby mieć trochę Ethereum na tej sieci. zkSync. Jednakże tutaj, jeżeli się zalogujecie, oni chcą za darmowe konto. Trzeba podłączyć swoją kartę po prostu płatniczą, kredytową i tak dalej. Ja tego nie robiłem, ponieważ żeby później nie było, że mi odciągnie niespodziewanie. Także można sobie przerzucić na jakimś brydżu na pewno testowym, z Sepolia albo z czegoś innego. Także to ja omijam. I przechodzimy dalej. Tutaj łączymy się na tym deksie naszym portfelem. Przełączamy sieć. OK. Tutaj przechodzimy do zakładki Kranik. Tutaj musimy zrobić tweeta, żeby dostać wszystkie nasze tokeny darmowe. OK. Teraz dobieramy sobie wszystkie tokeny. To w miarę szybko idzie. I co tutaj trzeba robić? Tutaj na tym deksie trzeba po prostu odpalić sobie kilka longów, shortów, porobić swapy, skorzystać z zakładki, teraz Wam pokażę tutaj Earn. I momencik, tutaj już prawie wszystko pobraliśmy. Ale to ładnie, płynnie, szybko idzie. Ja to robię o godzinie 14, także o 14 to ładnie, szybko działa. Daj był ostatni, ok. Ok, mamy wszystkie trady, tak? Czyli tutaj możemy sobie opcje i spot. Najlepiej wszystko wypróbować. To jest po prostu taki ala swap. Tutaj mamy Earn. Najlepiej wszystko zrobić. Inwestycje, staking, bond nie działa jeszcze. I w sumie to by było tyle. Tak, ja to Wam nie będę pokazywał tego. Każdy sobie ogarnie. Nie będę przedłużał po prostu zbędnie. I to by było na tyle, tak? Link zostaje Wam pod opisem filmu. Powodzonka.